Witam Was, kochani, z Wiedźmińskiego Ogrodu. Ach, usiłuję Wam opowiedzieć o dychotomii mojej kobiecej natury, czyli mojej debiutanckiej książce, debiutanckim tomiku poezji. I coś mi się nie bardzo składa, ponieważ to już chyba trzeci czy czwarty <laughs> raz nagrywam. Może tym razem się nam uda. No więc, kochani, debiutowałam dychotomią mojej kobiecej natury w dwa tysiące dziesiątym roku. I ten tomik, kilka ciepłych słów o tym tomiku powiedział profesor Miodek. Natomiast jest on, ta książka, ten tomik jest mi bardzo bliski i postaram się Wam troszeczkę o nim opowiedzieć. Jest już na drugim wydaniu, kochani. Wygląda w tej chwili tak, ponieważ pierwsze wydanie miało tylko trzysta sztuk nakładu i bardzo szybko tomik się rozszedł wśród czytelników, więc później, biorąc pod uwagę wszystkie jak gdyby wskazówki profesora Miodka, powstał, powstało drugie wydanie. Dychotomia mojej kobiecej natury jest tomikiem wierszy wybranych. Wiersze zawarte w tym tomiku są kompilacją utworów z różnych okresów mojego życia. Odzwierciedlają osobistą drogę zgłębiania tajników kobiecej osobowości, czas macierzyństwa magicznego oraz myślokształty inspirowane obcowaniem z naturą na temat powiązań pomiędzy światem przyrody a naszą ludzką egzystencją. Hmm. Ta książka to był mój poetycki szlif. Wspominam z nostalgią i jako niesamowitą lekcję pokory. Dziękuję tutaj mojemu pierwszemu redaktorowi, Wojciechowi Sodosiowi. Zapamiętałam i do serca wzięłam sobie uwagę o wielokropkach i arytmii. <laughs> Nie było już z nimi później problemów przy następnych publikacjach. Bardzo cudownie wspominam współpracę z moją nieżyjącą już przyjaciółką Teresą Kierun-Duńską, artystką i poetką z Pomorza, która y, robiła grafiki do dychotomii z moich zdjęć, y, ale również zaprosiła mnie na swoją stronę w w w, gdzie stawiałam swoje pierwsze kroki poetyckie, publikowałam przedwydawnicze pierwsze Wiersze, opowiadania, eseje. I tam u niej świetnie się bawiłam, poznając jednocześnie ciekawy świat artystów. Ten kapryśny, ten kłótliwy, ten tajemniczy i niezwykle barwny. Dziękuję też mojemu pierwszemu wydawcy, Jackowi Małysko, który był bardzo uczciwy. Za uczciwość dziękuję. Pomimo perypetii związanych z niesławetnym wydawnictwem Radwan. Jacku, mam nadzieję, że mój wiersz, który ci napisałam na zaręczyny, a który jest zamieszczony w Światach dwóch, w Pogoni za Leśnym Lichem, przyniósł ci samo dobro w małżeństwie. Śledzę was trochę na Facebooku, więc widzę, że nie jest najgorzej. Również chciałam podziękować Sławkowi Fritzowi, mojemu pierwszemu składołamaczowi, za oprawę graficzną w tych tomikach. Za... Poznałam bardzo ciekawy kawałek współpracy, jeśli chodzi o składanie i łamanie książki. To zaowocowało oczywiście na przyszłość, gdyż wiedziałam, czego mam oczekiwać na tym etapie składu książek. Ponad wszystko dziękuję mojej pani wydawcy Ewie Moskale z wydawnictwa Eurosystem E S D we Wrocławiu za przepiękną współpracę od wielu już lat. To u nich powstały drugie wydania Dychotomii i dziecięcego tomiku debiutanckiego, gdyż zabrakło mi tych z poprzedniego wydania. I to u nich wydaję każdą kolejną książkę z pełną świadomością, że nigdy nie zostanę tutaj oszukana ani naciągnięta na bajońskie koszty wydawnicze. Jak to zdarzyło się przy kolejnych dwóch książkach, które wydałam z wydawnictwem warszawskim. No ale o tym to opowiem przy kolejnych książkach, szczególnie przy książce anglojęzycznej z wierszami dla dzieci. I tak to, kochani, było z tym tomikiem Dychotomia mojej kobiecej natury. Przeczytam wam jeden wiersz. Wrota do krainy baśni. Stara szafa? Nie. Stara baśń? Nie. Portal do innego wymiaru? Tajemnica opleciona fantastycznymi kształtami języków ognia, zaklęta w omszały głaz, na straży którego stoją wiekowe drzewa. Wsłuchana w mowę ziemi, czerpiąca siłę z energii kształtów, dziewczyna, kobieta, światłem pieszczona, w miękkość mchu wtulona.
O czym rozmyśla i marzy w czasie, w chwili, w wieczności zawieszona. Jej to sekret tylko i wiedza utajniona, ukryta w widzącym półuśmiechu. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten maleńki kawałek z mojego literackiego życia i do usłyszenia w następnym odcinku o pierwszych książkach z cyklu Wspomnienia autorskie. Aha, i przyszedł Elvis Kot. Dzień dobry. <laughs>